Cześć moi drodzy, ja jestem Rafał i witam was dzisiaj w trzecim odcinku Zagrajmy w Crash Team Racing Nitro-Fueled. Chciałem właśnie teraz sprawdzić, jak jest tutaj z tą zmianą poziomu trudności i niestety nie możemy tego zmienić. Gdy rozpoczynamy nową grę, niestety jest to już zapisane i teraz musiałbym zacząć całość od nowa, aby móc wybrać sobie tutaj poziom na przykład średni lub trudny. No trudno. Myślę, że po przejściu tej gry całej nagram jeszcze może jakiś dodatkowy odcinek, w którym zaprezentuję wam na przykład kilka tutaj wyścigów na hardzie. I myślę, że taki odcinek czemu by nie nagrać, więc myślę, że zrobię. A tymczasem jednak będę kontynuował, jak już zacząłem na tym poziomie łatwym, no to na tym łatwym zaprezentuję wam całą grę. A potem myślę, że jeszcze zagram na przykład na tym najtrudniejszym, zobaczymy, jak mi to pójdzie. Chociaż myślę, że bezproblemowo. No i tutaj jak widzimy, znowu muszę, przez to, że rozpocząłem teraz od początku, muszę znowu jechać troszkę kawałek, czyli do tych zimowych tutaj klimatów. Ale szybko tutaj przejedziemy. I dzisiaj zabieramy się za zimę, zimowe tutaj klimaty mamy. Mam tutaj tylko jedną dostępną obecnie wyścig 1 jest, tak? Widzimy to tutaj na mapie. Ten niebieski punkt to jest właśnie obecna lokacja, do której musimy się udać. I mamy to.
Oczywiście, moi drodzy, jeśli odcineczek Wam się spodoba, nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę. I oczywiście dziękuję, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. I rozpoczynamy dzisiaj pierwszy wyścig w tym odcinku. Ajejku. Jeszcze tutaj się zagapiłem. Ale i tak już mam dużą przewagę, jak możecie zobaczyć. Warto robić tutaj te boosty, wtedy to jednak jest dodatkowe przyspieszenie, jakby nie było. Ale najlepiej się to właśnie wykonuje na zakrętach. I mamy to. I myślę, że w tym momencie zaraz zmienimy sobie znów postać oraz może i samochodzik. Ale szkoda. Szkoda, że nie mogę już teraz zmienić sobie tutaj tego poziomu trudności.
Ale myślę, że nagram jeszcze taki dodatkowy odcinek, kiedy już tutaj uda nam się zdobyć wszystko już na 100%. To będę miał jeszcze możliwość na przykład wybrania sobie dowolnego wyścigu i po prostu pościgania się. I zobaczymy. Chociaż z drugiej strony też nie, bo bym musiał i tak od początku rozpocząć. Ale myślę, że zrobię taki odcinek z takimi wyrywkowymi tutaj trasami, w którym będę się ścigał na najtrudniejszym poziomie trudności, czyli na hardzie. I myślę, że bezproblemowo mi to jednak pójdzie, ponieważ ta gra już jest dla mnie bardzo jasna. Wiele razy w nią grałem, jeśli chodzi o klasyczną wersję. No tutaj ta niewiele się różni. Jedno na pewno się różni jedynie oprawą graficzną oraz tutaj dodatkowymi rzeczami takimi jak skórki, zmiana go-kartów. No i nawet nie zauważyłem, jaką teraz mamy tutaj trasę. Dobra. I miałem zmienić postać i nie zrobiłem tego. No trudno. Najwyżej doktorem Engine'em sobie jeszcze raz tutaj przejedziemy. Tutaj uwaga na TNT, bo jest ich go tu sporo naprawdę. Jeszcze ja teraz tutaj trzeci TNT doładowałem. Więc musimy o tym pamiętać przy trzecim okrążeniu, że jest tam troszkę niebezpiecznie. A to nie wiem, czy ja sam zostawiłem. <laughs> Ajejku. Jeszcze spadłem. O, widziałem tam Neocortex chyba był. Czy mi się wydawało? Mamy tutaj przyspieszenie, ale uwaga na porozmieszczane pułapki. Tutaj też gdzieś chyba było TNT. I mamy to. Udało się. Bez najmniejszego problemu. Kolejny wyścig za nami. Kolejny puchar. Już chyba dokładnie 8. Nie, to już będzie 10. Tak, 10, bo ostatnio zdobyliśmy 4 w ubiegłym odcinku. A zresztą u góry ekranu mamy napisane właśnie, pojawia nam się właśnie, ile mamy zdobytych pucharów. Ale ten taniec Engine'a jest naprawdę bardzo ciekawy. Ale teraz, żebym nie zapomniał, już na samym początku zmienimy sobie postać. Myślę, że polecimy po kolejce. Teraz wybierzemy sobie Dingodile'a i również zmienimy sobie skórkę, zmienimy sobie także może karta. Może ten lakier. Oczywiście numerek. Mamy tutaj nawet Dingodile'a, więc wybierzemy jego. I możemy zaczynać w tym momencie, czyli jedziemy do kolejnej trasy. A tym razem mamy lokację Polar Pass. I również będzie ona zimowa. Kolejny wyścig i kolejny puchar czeka na nas. Mam nadzieję, że będzie dużo zakrętów, abym mógł sporo boostów wykonać. No i jest jednak tutaj. Ciekawie wygląda tutaj ta trasa. Musimy tutaj uważać na te foczki, aby tutaj na nie nie wpaść, ponieważ troszkę zwolnimy przez to. Mamy maskę.
Owoce Wumpa mamy już 10, więc teraz kolejny power up będzie już naprawdę ulepszony. Tutaj również mamy skrócik, że możemy sobie tutaj przeskoczyć, gdzie mamy te skrzynki, tylko... Ajejku, jeszcze wpadłem na... Tutaj na tego przeciwnika, na tą foczkę i niestety nie udało mi się skorzystać z tego skrótu. A jejku, tu jeszcze była ta mikstura. I chciałem uniknąć tego, jeszcze spadłem. Z drugiej strony sam nie wiem, czy sam tego nie zastawiłem, ale nie wiem, nie pamiętam już. Teraz uwaga na przeciwników i spróbujemy tutaj skoczyć. No mały włos i bym to przeskoczył. Trzeba wiedzieć też, w którym momencie to właśnie wykonać, ten skok. Warto znać takie skróty, na przykład gdy będziemy grać tutaj na najtrudniejszym poziomie, jakby nie było, to zawsze jesteśmy troszkę do przodu. Tutaj również pułapki, muszę uważać. No, tą czerwoną miksturę to wiem, że sam zastawiłem. <laughs> Tutaj uwaga, też ktoś, nie wiem, w powietrzu ustawił. No niestety za bardzo mnie zakręciło teraz. No, Cortex cały czas próbuje mnie tutaj dogonić. Jeszcze ktoś mnie trafił i to chyba on. Muszę teraz się skupić, ponieważ jest to już ostatnie okrążenie. Myślę, że może tutaj zastawię, ale Neocortex się nie dał nabrać.
Ale już troszkę przewagi zdobyłem. No nie wierzę, ale myślę, że zdążę. No nie. Ale udało mi się. Nie wiem, czy widzieliście to. Przed samą metą wybuchło mi TNT. I na szczęście tak było, że po wybuchu prawie wskoczyliśmy na pasek mety. Na szczęście nie muszę powtarzać tutaj tej trasy, w przeciwnym razie bym musiał ją od nowa powtórzyć. I mamy już w tym momencie 11. puchar. I została nam jeszcze tutaj jedna trasa i znów mamy kolejną walkę. Znaczy wyścig z bossem oczywiście.
Congratulations! You win a trophy!
No i w porządku, myślę, że jedziemy sobie już tutaj do ostatniej trasy, tylko to w tym kierunku. Znajduje się ona tutaj. Jest praktycznie moja ulubiona trasa, ponieważ jest tutaj bardzo wyboiście. Ostatnia trasa i został nam walka z bossem. A będziemy walczyć z Komodo Joe. On tutaj właśnie będzie kolejnym bossem. Jak widzimy, trasa naprawdę bardzo wyboista. A co za tym idzie, będzie fajna jazda. <laughs>
I'll fry yous! Go, baby, go!
Tutaj fajnie jest jeszcze w tym momencie skakać. Wtedy nawet szybciej się przemieszczamy. Przynajmniej tak myślę zawsze, że jednak te skoki zawsze coś tam przyspieszają, ale boosty tym bardziej. Jak widzimy, mam już troszkę przewagę.
Zostawimy pułapkę, tylko żebyśmy sami na nią później nie wpadli. Zobaczcie w tym momencie, moi drodzy, na mapę, jaką już mam przewagę nad innymi. Robimy cały czas tutaj boosty, wykonujemy. Ile się tylko da. No, najlepiej się wykonuje je właśnie na zakrętach. Kolejne nitro. Muszę uważać później na nie. To też właśnie są pułapki. Chociaż nie wiem, czy ja je zostawiłem, ale już nie wnikam. Aj, to chyba ja zostawiłem. <laughs> Ale nikt, jak widać, się na to nie wpakował. Ojejku, jeszcze TNT. Musimy skakać, ile się da. Udało się. Aby to TNT wybuchło na głowie Dingodila, no niestety stracilibyśmy troszkę czasu i przeciwnicy by nas troszkę podgonili. Chociaż z drugiej strony i tak już mam naprawdę sporą przewagę. Ale myślę, że po zakończeniu tej serii pojawi się odcinek, w którym nagram kilka lokacji tutaj na hardzie, na najtrudniejszym poziomie trudności. Ponieważ widzę, że nie miałbym tutaj raczej problemu. No szkoda, że nie wybrałem na początku tego właśnie poziomu, ale nie wiedziałem tak do końca, czy mi ta gra, znaczy te wyścigi w miarę dobrze pójdą, prawda? Ponieważ na pierwotnej wersji nie mieliśmy wyboru trudności. Ale ja mam przewagę, zobaczcie na mapę, moi drodzy, gdzie są właśnie pozostali. To dzięki tym właśnie boostom, to jednak te boosty dają takie dodatkowe przyspieszenie. Jakby nie było. Wow, ale wyskok. No i mamy to.
You call that racing?
Obecnie ja jestem na pierwszym miejscu, a jestem tak ciekaw, tak dlatego czekam, czy pojawi się ktoś na drugim. Ale mniejsza o to. No i w tym momencie czeka nas kolejny wyścig z bossem. Tym razem z Komodo Joe. I myślę, że teraz również zmienimy sobie znów postać.
Dingo, dingo, dingo.
Jak widzimy, Dingodile również inaczej tutaj
Dingo, dingo, dingo.
tańczy, śpiewa. Nawet używa miotacza ognia. A tymczasem przejdźmy do kolejnego przeciwnika.
So, and all the other racers on these tracks. Well, now you'll see why I'm the most feared driver on this circuit. I'll earn the right to face Oxide by crushing you into brake dust. Let's race.
Bardzo fajnie to wyglądało, jak on ostrzył sobie tutaj tą broń. No właśnie, i zmienimy postać, zanim znów zapomniałbym. No myślę, że może wybierzemy sobie Polara. Mam taką jeszcze tutaj skórkę dodatkową, którą odblokowałem sobie wcześniej, gdy grałem. No i karta. Wiecie co, może zmienimy teraz na... No właśnie, na ten ostatni, zobaczcie. Na tego właśnie zmienimy. I może również zmienimy sobie... Nie o to mi chodziło. <laughs> Nie o to mi chodziło. Dobra, jeszcze raz szybko. Miał być Polar. Karcik, miał być ten. Miał być to. A tu kół nie mamy przecież, dobra. To jest taki jedyny pojazd, w którym nie mamy w ogóle kół. Mamy tu Polara? Mamy. I oczywiście wybierzemy. No i dobra, w tym momencie myślę, że mogę ruszać na kolejny wyścig. No i jeszcze ten wyścig i zakończymy sobie już ten trzeci odcinek. A w kolejnym odcinku zdobędziemy kolejne 3 puchary. Już to będą chyba ostatnie puchary, ponieważ wszystkich mamy, jak dobrze pamiętam, 16. A teraz nie zerknąłem, ile ich obecnie mieliśmy. Tą trasę już doskonale znamy. Więc myślę, że nie będzie tutaj największych problemów. Ale mamy ten pojazd ciekawy, ciekawie on wygląda. Ale jednak Komodo Joe jest szybszy i również on będzie tutaj coś rzucał na pewno.
Już mam lekką przewagę, jak widzicie. Aj. A miałem powiedzieć, że mam taką już dobrą przewagę.
Wrong way.
A tu taka wpadka. Znowu wpadłem. A tam nawet nie wiedziałem, że można w ogóle wpaść tam. Ojejku, jeszcze Komodo teraz jest na pierwszym miejscu i będzie mi tu jeszcze TNT rzucał. Muszę teraz jeszcze dodatkowo uważać. No tutaj chyba sobie odpuści, ponieważ jest tu zakręt. <laughs> I on także tutaj się zahaczył na zakręcie. Zaraz go tutaj wyprzedzimy. Rakieta sama naprowadzająca się tutaj naprawdę przydała. Mamy już lekką przewagę i muszę teraz uważać, ponieważ jest to już ostatnie okrążenie na tej trasie. Tutaj uwaga jeszcze na tutaj, żeby nas nie rozjechało. Ale już mamy wygraną, myślę, w kieszeni. Tylko Komodo Joe już nam nie zagrozi. I udało się.
You're not so slow after all. Surprised me, you did. Here's a key for the win. Still, I think you're not fast enough to outrace Oxide. We're going to lose our planet, and it'll be all your fault.
Jednak Komodo Joe nie docenił nas. Jeśli chodzi tutaj o Nitrusa Oxide'a, o którym wspomniał właśnie Komodo, to będzie już ostatni przeciwnik, którego znamy choćby na początku.
Właśnie on powiedział, że zmieni naszą planetę w wielki parking. No i właśnie jego też pokonamy, spokojnie. No i mamy już 3 klucze. A co za tym idzie? Kolejne wyścigi na nas czekają. Ale myślę, że zajmiemy się nimi już w przyszłym materiale. A tymczasem dziękuję Wam za obejrzenie, za wspólnie poświęcony czas. Mam nadzieję, że miło spędziliście ten mały kawałeczek czasu przy tym odcinku. I mamy tutaj kolejne lokacje. Jeszcze na koniec tak zerknę sobie, jak wygląda tutaj stan obecny gry. Ile mamy procent? Mamy 27, 12 pucharów i 3 klucze. I ostatnie tutaj pucharki zdobędziemy właśnie w tej lokacji. Czyli mamy tutaj 4 wyścigi i 4 właśnie puchary ostatnie, a potem zabierzemy się już za czasówki oraz zdobywanie reliktów. A tymczasem ciepło się z wami żegnam. Dzięki za obejrzenie. Jeśli materiał wam się spodobał, nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę. I do usłyszenia w kolejnym odcineczku. Cześć!